My heart is a ghost town.
Dobra. Duchu. Wiem, że tu gdzieś jesteś.
No. To co mam?
Nie ukryjesz się przede mną.
Bo nie wiem, czy wzięłam podobnie.
Mam kamerę i docy. Duchu, wiem, że tu jesteś.
Otworzył gdzieś.
O, tu zapal światło, czy ktoś tu zapalił.
Nie zapalałem nigdzie światła.
O, piątka.
Pięć. Hmm.
O kurde. E, minus pięć.
Wow, to będzie szybkie.
Jak zawsze.
Sprawdzaj.
Idę.
Szybko, go, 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 go. Wąchaj.
piętnaście, sześć sto, o teraz sześć stopni, siedem,
A tutaj, tu? W kuchni?
trzynaście, piętnaście, jedenaście.
To położę po prostu kamerę tak.
Mhm.
Położę mu doca.
pięć stopni, dziesięć, śmiesznie się waha.
No to będzie tam.
No. A to tak termometr na razie zostawię.
Tu? O.
Położę mu tam krucyfiks. Jakby chciał nas ugryźć w dupę, to wiecie, to żeby tak.
Te.
Paskudna ta droga tutaj, Jezu Chryste.
<laughs> Czyli może lepiej ją zgasić.
Are you here? Are you close?
Możemy ci pod krucyfiks pod nogami, nie powinnaś zginąć. O, to są kary tarota na stoliku, jak się wchodzi od razu.
O. Oczyść ob-, obszar w pobliżu ducha za pomocą kadzidła, to proste i czujnik ruchu.
Are you close?
No okej, to wezmę czujnik ruchu.
Are you here?
Dwa.
Znowu coś otworzył?
Kurwa, nie otwieraj mi drzwi, tak, drzwi. Weźcie kamerę i sprawdźcie. Aparat, kurwa.
To ma pan.
Jest na pralce, tam leży, czy tam na... No.
Wow. Wow, odciski.
Nie.
O cholera brać. A jeszcze tu jeden walny.
Nie mogę go denerwować w takim razie.
To się nie zdarza.
Płaczę.
Dobra, czy mamy odciski palców i E M F-a.
A.
Dobra.
Dobra.
Nie może być Spirit Boxa. Było robione zdjęcie tarota?
Nie.
Yy, nie, a to później zrobimy. Zobaczmy, czy jest ten. Czy tak, nie może być Spirit Box.
O, przeszedł. Chyba.
Nie, nie może być Spirit.
Wszystko i...
Nie wiem, ale przeszedł.
Zdjęcie tarota zrobione jak coś.
Mhm. Dobra. I jeszcze tylko oczyścił obszar za pomocą kadzidła, ale to tam później. O, mamy kamerkę.
Wdepnął w sól.
Gdzieś w sól wdepnął, ciulu.
I tam jest taka
Zostaw mi te drzwi.
Był doc, widziałem przy drzwiach przed chwilą.
Doc? Dobra. Tu.
Goryo.
Chwila, szukam kości.
Pięknie. Znowu mi tu wdepłeś, kurde. Pieniądze! Nie patrz, jest pieniędzmi. Wszystko pięknie. Interakcja. Aha, czyli bez odcisku in, z in, zrobił interakcję tej soli. On mnie wdepnął. Nie. Jest interakcja. Ale jak rozstawiać, to rozstawmy mu wszystko, kurde. Dobra, nie chcę mi się. Użyć, nie wiem, drugiego E M F-a. Co by go wkurwiało bipczenie, jak coś zrobi? Czemu by nie?
Oryginalnie. O, poluje.
Nie,
Nie, to był Ghost Event.
Po, poluje, jest dziesiątka.
Ghost Event?
No nie.
Ale to jest dziesiątka na aktywności.
No właśnie do mnie, do mnie właśnie podeszła i nic mi nie zrobiła.
Tak, Ghost Event? Na pewno.
No tak, bo wyszedłem już z domu.
Ale patrz,
Cześć.
No ja jestem dalej.
a całkowita aktywność cały czas jest dyszka. O, teraz nagle spadło.
No już nie.
Śmiesznie, dobra.
Wyszedłem z domu.
E, możecie korki czy coś? Kręgi. Albo już nieważne, bo znalazłam kręgi.
Chciał przeczyścić jego obszar.
A.
No był znowu doc, dobra, na pewno jest doc.
Wola Boga.
A właśnie, no bo to było... A, już oczyścili, dobra, nieważne. <clears throat>
Czy jeszcze był Docy, Goryo i tak.
Wszystko.
Mhm.
Wszystko.
Bo było szybkie.
Dobra.
Ile?
E...
Cztery minuty? <laughs>
Tak, cztery i pół dokładnie.
Nie, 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 nie.
Nie?
Co ty robisz? Ty. Ty. Masz. Ty. Masz to, bo ci bardziej ufam.
O jeny.
I że nie zjebiesz kadzidła. Ja biorę tarota. Zamknij pizdę, duchu. Oj. A ja tutaj. Aha, aha. Aha. O.
Teraz może są zablokowane, widzisz? Popatrz na nie. A teraz otwarte.
No.
Ja je miałam otwarte.
Miałem kłódkę na nich.
Ede, czemu ja nie mogę tarota? Kinga, Kinga.
Rzuć go na ziemi, podnieś.
Nie, bo to nie ten. Super. Kinga, Ginga. Domek. Domek. Aha, super. Znowu umierańsko. The Sun. Ja. The Moon. Super. The Sun. Dobra, dupa nie wyszło.
Spójrz, masz sto procent psychiki, bo masz The Sun.
Mm.
Będą się marnować.